Mają też serię Peleny Grosze dla dzieci, więc może jak puszcza się kołysanki w stylu Drin za Drinem, to dziecko wtedy śpi.
Śpi.
Drina goni kolejny drin.
Słucha. On spoko, Tedzik na propsie. <laughs>
Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś mamy dla Was haul. Haul zakupowy, haul jesienny.
Tak. Ubraniowy, trochę rzeczy na jesień.
Wasz ulubiony.
Z sieciówek, tak jak zwykle lubicie ten film, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba.
Zaczynamy. Zaczynamy od Zary.
Tak, Zara tym razem.
Pierwsza?
Tak, bo ja mam trzy rzeczy i trzy takie bardziej konkretne, jakoś tak ostatnio więcej konkretnych rzeczy, mniej takich szmatełeczek, <laughs> więc no zobaczymy, jak z tą Zarą będzie, bo to wiecie, jakość Zary jest różna.
Ja mam dwie. Różnie bywa.
Pierwszą rzeczą jest kurtka taka w stylu militarnym. Ja z tych wszystkich trendów najbardziej ten khaki uwielbiam, lata 70. to bardziej Kasi bajka.
W ogóle ja bardzo lubię ten kolor. On mi się tak mega podoba, ale zobaczcie, on przy mojej twarzy, zobaczcie jak wyglądam, jak taka sraczka.
Chyba że taki może bardziej wpadający...
Nie, w ogóle mi to kolor nie pasuje, nie.
Nie, ciemny nie.
Jakoś tak granat czarny, ale jak zaczynają się brązy, zielenie, no to ja tak wyglądam, bym miała...
Zieleń. Bezbarwny, no tak, tak.
Ale bardzo ładne.
No w każdym razie kurtka, którą zobaczyłam na stronie i spodobała mi się z fasonu, bo ona jest bardzo szeroka, taka wręcz parkowa, ale tak bardzo workowata.
Parkowa.
Ona jak przyszła do mnie, bo zamawiałam przez internet, była bardzo wielka. Ja dopiero zapanowałam nad nią tutaj, zwężając ją tym sznurkiem. W stylu militarnym zwróciłyście mi uwagę, że Zary kurtki są nierozpinane na jesień tą hiszpańską, czy tam nie taką polską. I rzeczywiście na taką zimną jesień to może być kurtka, która nie przetrwa, ale zapina się, więc tutaj ma napki, zapina się, w ogóle podszewka jest też bardzo fajna. Ja noszę z wywiniętymi rękawami, bo mi się podoba, jak widać tą po prostu podszewkę. Ma tutaj jakieś takie, wiecie, no typowo militarna kurtka, bardzo fajna. Także z Zary to jest pierwsza rzecz. Kasia, może ty teraz, bo też coś masz.
Z Zary. Sukienka. Sukienka z najnowszej kolekcji, którą bez problemu też dostaniecie. Kosztowała 89 zł, też jest taka sama w kolorze czerwonym. Ja zdecydowałam się na czarny, bo jest po prostu uniwersalny. Pytałam się na Snapchacie, co o nim myślicie, bo tak naprawdę na początku nie byłam przekonana, bo tak, tutaj jakieś różyczki, tutaj długi rękaw, tutaj dzwonowaty rękaw i tak myślę, kurde, żebym nie wyglądała, żebym nie przekombinowała z tą sukienką, ale nałożyłam ją do takich zwykłych botków, naprawdę świetnie wygląda. No i muszę Wam powiedzieć, że ja w tej sukience planuję chodzić na jesień. Nie wiem, czy w zimie, ale na jesień na pewno, do grubych rajstop, kozaki albo botki, ramoneska, albo nawet jakiś fajny, gruby, nie wiem, gruby sweter albo jakaś fajna kamizelka.
Ramoneski. Sweter.
Powiem Wam szczerze, moim takim typem jest kamizelka z frędzlami, którą również zamówiłam i czekam na nią. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo tutaj frędzle, styl boho.
Ale to takie lata 70. właśnie, które wszędzie w Zarze są, przynajmniej w tym sezonie w dużej ilości.
Właśnie z tego powiem Wam, że jeżeli chodzi o Zary i z takich wszystkich trendów w tym sezonie, na przykład tutaj widzicie khaki, jakieś brązy, camel kolor, no to to nie bardzo moje klimaty kolorystyczne.
Mhm.
Ale powiem Wam, że w takich właśnie esy, floresy, boho dobrze się czuję i też jakoś tak, nie wiem, fajnie wygląda.
Dobrze wyglądasz w tym, naprawdę.
Także to jest sukienka. Polecam Wam.
Ile kosztowała?
89 zł, więc uważam, że całkiem fajna cena.
Bardzo dobra cena jak na Zarę. Kolejnym elementem u mnie z Zary będzie marynarka, której szukałam już od dłuższego czasu. W komentarzach nawet w filmie tym z organizacją szafy dziewczyny pisały, gdzie są twoje marynarki i spódnice. Spódnic mam dwie, taka jedna z tamtego roku i aktualna kolorowa szaleństwo tegoroczne. I mam marynarek, mam taką żółtą jedną kiedyś ostatnio kupiłam.
Jaka kolorowa? A, wiem. H&M-ie. Mhm.
Tak, a marynarek nie miałam i nigdy nie miałam takiej klasycznej marynarki czarnej i fakt faktem kupiłam ją na stronie razem z tą parką i to był taki trochę ryzyk fizyk, bo marynarki kupując, nie mierząc, to jest taki trochę, no ryzykowne, przyznam, więc byłam troszeczkę, obawiałam się, co to z tego wyjdzie, ale marynarka jest przepiękna, była trochę droższa, bo za tą marynarkę ja zapłaciłam 199 zł.
O, to nie ma tragedii. Jak na tą moją z mango też tyle kosztowała.
Ale to jest porządny element waszej szafy.
Mhm.
Ja wybrałam taką marynarkę luźną, ona jest dosyć długa, sięga mi za pośladki. No i tutaj jest długa, ma kieszenie, ale wygląda przepięknie i to póki co ja chodzę w tym bardzo często.
Będziesz zadowolona, na pewno.
Ja nawet to bym nosiła do boyfriendów i adidasów, ale fajnie wygląda też w takiej eleganckiej wersji, takiej wiecie, slick, taki spod igły. Piękna jest ta marynarka, także polecam Wam serdecznie.
Super.
Myślę, że ona jeszcze na stronie powinna być.
Na pewno.
Kasia, nie masz już nic Zary, czy masz coś?
Ja mam z Zary.
A spodnie?
Mam spodnie, klasyczne czarne rurki. Nowy sezon przyszedł, moje spodenki, te co mam na sobie, a nie, to mam te dżinsy, ale spodnie czarne ze Stradivariusa je bardzo lubię, ale jednak kolor nie jest już taki czarny, czarny. Ja lubię rurki czarne, takie...
Trzeba je wymieniać co jakiś czas po prostu, no.
Po prostu trzeba je wymieniać i powiem Wam, że byłam ostatnio w Stradivariusie i przymierzałam mój rozmiar 36, ale jakoś tak mi w nich było po prostu niewygodne. I ja mówię, dobra, to nie będę brała na siłę. Poszłam do Zary i kupiłam sobie właśnie tam czarne rurki, rozmiar 36 i one kosztowały 139 zł. To nie jest mało jak na rurki czarne. Tak, jakby kosztowały do 100, to byłoby lepiej, jak kosztują 139, no to można tak cmoknąć. Ale powiem Wam, że są to zwykłe, czarne, klasyczne rurki.
Fajny materiał, taki miły.
Bardzo, bardzo są wygodne i one są z taką tutaj srebrną sprzączką. Jakby ktoś pytał o model, bo to nawet napiszemy premium denim.
To napiszemy na dole tak czy siak model.
Także zwykłe, klasyczne, czarne rurki.
I wygodne, bo ty wygodnych nie kupiłabyś.
Bardzo, ja jakbym Jezu, jakby mi coś cisnęło, coś mi obcierało, coś nie daj Boże, to nie ma mowy. A tak polecam Wam, naprawdę bardzo fajne. Tym bardziej, że już kiedyś miałam czarne rurki z Zary i były naprawdę bardzo fajne i też nawet długo je nosiłam. Także rureczki.
Ostatni element z Zary to będzie znowu kolor militarny. Tą kamizelkę już dobrze znacie, bo ona się pojawiała tutaj u nas na kanale.
I powiem Wam szczerze, obok tej marynarki czarnej to jest element, w którym ja chodzę, znaczy mogłabym chodzić co drugi dzień, nie chodzę, bo ludzie z pracy, bo myśleli, że mam jedną kamizelkę, ale wygląda po prostu bosko do koszuli białej, do t-shirtu z krótkim rękawem, do t-shirtu z długim, do swetra pod spód, do rurek, do botków, do slip-onów, do wszystkiego.
Z długim. Spódnice, sukienki.
To jest przepiękny element w szafie, który nie był tani, bo ona chyba kosztowała 159 lub nawet 199, więc to nie są rzeczy tanie. Czy ona czasem jak na przykład, nie wiem, do czarnej takiej wersji t-shirt rurki zawiążą, to jeszcze tam przechodzi, ale jakoś ja wolę ją w takiej wersji fruwającej.
Mhm.
Jest długa, ma kieszenie, zresztą widzieliście już ją tutaj na filmie. Super sprawa i to też jest taki element obok tej marynarki, który w mojej szafie jest teraz po prostu mistrzem i mogłabym chodzić w tym cały czas.
W ogóle fajnie. Tym bardziej, że to wydaje mi się, że ono może być na wszystkie sezony. Może być na lato, na wiosnę, na jesień, na zimę.
Tak, tak, naprawdę bardzo uniwersalna.
Więc to jest taka jedna rzecz, a uniwersalna i możecie w niej często chodzić. Idziemy teraz w stronę t-shirtów. Ja mam jeden t-shirt, on jest z Primarka, tak a propos.
Tak.
Kupiłam go na wakacje, ale on jest z nowej kolekcji na 100%, tak mi się wydaje, bo na 99%.
Ma fajne hasło. Eat, sleep, train, repeat.
Ma fajne hasło, więc dla osób, które mieszkają na wyspach albo mieszkają w krajach, gdzie jest Primark, możecie sobie sprawdzić.
Mhm.
Ona kosztowała 6 funtów i powiem Wam, że jestem jakoś tak, nie wiem, fajny biały t-shirt po prostu. Fajny napis, klasyczny rozmiar, jak gdyby ktoś chciał.
Fajny.
Ja mam rozmiar 40, bo ja wolę takie luźniejsze. Nie lubię takich obciśniętych t-shirtów, wolę do rurek czarnych, coś takiego bardziej luźniejszego.
Idąc w stronę t-shirtów, ja mam t-shirtów 3 z racji tego, że to jest jakaś taka moja obsesja i ja staram się nad tym panować i jakoś tak pracować, bo mam bardzo dużo t-shirtów. Nie mam na przykład dużo bluzek z długim rękawem, czy jakichś takich bluzek, bluzek, bluzek. Jeżeli mam, to są albo białe podkoszulki, coś w stylu jak mam tutaj, albo po prostu t-shirty. I mam ich bardzo dużo. No i zamówiłam kolejny już jakiś czas temu, więc to nie jest taki świeży zakup. T-shirty z PLN-ów, PLN Lala, to taka marka hip-hopowa.
W ogóle słuchasz tej muzyki? W ogóle słuchasz tej muzyki?
Ktoś ostatnio napisał komentarz mi, czy słucham Tedego, dlatego noszę jego ciuchy. Słucham hip-hopu od bardzo dawna, ale czy to ma jakiekolwiek znaczenie? Mają też serię PLN Grosze dla dzieci, więc może jak puszcza się kołysanki w stylu Drin za Drinem, to dziecko wtedy śpi i może w ogóle nosić ciuchy Tedego, wiecie, no.
Śpi.
Ciężki temat.
To był śmieszny komentarz, tak mi się przypomniało.
T-shirty PLN Lala, marka hip-hopowa. Ja znam, mój narzeczony ma bardzo dużo ciuchów tej firmy i ja wiedziałam, że jakość przynajmniej ciuchów męskich jest naprawdę super. I tak stwierdziłam, że spróbuję. No i fajna jest ta bawełna, chociaż słyszałam, że niektóre ich egzemplarze się strasznie niszczą i piorę je w ogóle w rękach te t-shirty.
Boisz się. Boisz się pralki.
Boję się. Boję się pralki, żeby ich tak, wiecie, nie spanachać.
A.
Pierwszy to jest stara kolekcja.
Kurde, ja bym się bała, że to by mi się w pralce, wiesz.
No, znaczy ja wiem, że to na pewno się, no, spierze się, no.
Ale dobrze, pierz w rękach.
Ale póki co tak o nie dbam i ładnie się noszą. A drugi to jest biały t-shirt, taki klasyczny, w coś w stylu jak ty miałeś.
Mhm.
Z napisem Be My Hero.
O.
Też bardzo fajny, tylko ja mam rozmiar S, bo dziewczyny pytały o rozmiary. To jest S-ka, ale to jest taka M-ka, dla mnie duża M-ka, więc jeżeli jesteście bardzo drobne, to zamówcie XS, bo S-ki są naprawdę takie luźne.
Konkretna SK. Mhm.
Znaczy to mają być luźne ciuchy, ale one są takie no bardzo luźne. I ostatni t-shirt, zahaczając o Pull&Bear, bo Kasia ma jedną bluzeczkę.
Tak, mam Pull&Bear.
Ja Wam pokażę szybciutko, bo tu jeszcze są metki. Spodobał mi się ten nadruk. Jeszcze go nie nosiłam. Zastanawiam się, czy będę go zostawię, czy...
No oddaj go.
A dlaczego?
No porównaj sobie tą szmatkę, a z tamtą bawełną.
No wiem, no ale ładny jest.
Ja jej mówię, a czy wiecie co ja <laughs> mówię? Był pan sprzedający w kasie, mieliśmy rozmowę, mówię, Justyna, nie kupuj tego.
Kasia...
Ona mówi, no ale dlaczego? Ja mówię, bo kosztuje 79 zł. No i nagle przed pan, ja już nie chciałam wtedy mówić, że przy nim, że jak wrzucisz do pralki, to wyciągniesz szmatę z tego, no bo no zotnij to.
Przy nim. No to jest inna bawełna, to jest inna w ogóle półka t-shirtu niż tamte z pelenów.
Więc lepiej, a ile kosztują tamte?
100, 119.
No to lepiej sobie dołóż kup trzecią, a nie za 8 dych tą.
No nie wiem, jeszcze jest z metką, jeszcze nie nosiłam.
A czy ona jest ogólnie ładna? Ona jest ładna, ma fajny tutaj czerwony napis, tutaj jest fajna.
Taka jest fajna, no.
Ale ciut, kurczę, za te pieniądze mogłaby być lepsza ta bawełna. Nawet zobacz, jak wkładasz ten, to masz ręka ci prześwituje.
Nie, jeszcze nie zerwałam metek. No taka...
No to skórę będziesz miała prześwitującą, no.
No nie wiem, no zastanowię się jeszcze, nie używałam, nie nosiłam, wisi na wieszaku, jeszcze namyślam się, czy ją zostawić, czy ją zwrócić do sklepu.
Przemyśl. Namyślaj. Jeżeli chodzi o Pull&Bear, to ja mam jedną koszulę. Koszula jest właśnie z Pull&Bear, kosztowała 39 zł, kupiłam ją na wyprzedaży, ale jeszcze tę koszulę widziałam ostatnio właśnie stacjonarnie w Złotych Tarasach i musicie sobie sprawdzić, czy nie ma jej na stronie. Ja mam rozmiar M, z tego, że S była tak mega obciśnięta, M jest ciut luźniejsza, w stylu boho z długim rękawem, czarna, jakiś miałam odrzut od koloru czarnego, teraz do czerni wracam, z takim tutaj fajnym haftem, takie kwiatki, tu jakiś taki koronka, wzór, coś w tym stylu, w stylu hippie.
Koronka, kwiatki, hippie. Że co, że taki styl hippie teraz, Kasia, ci bardziej pasuje.
No właśnie z tych chyba wszystkich trendów, które są w tym sezonie, no to ten boho jakoś tak mi najbardziej pasuje, najbardziej czuję te klimaty. Masz kolejnego?
Ja mam jedną rzecz z New Looka i jest to szal poncho.
Chciałam go kupić.
Znaczy ja myślę, że powinnaś go kupić, no ale to już jak chcesz.
No bo pozdrawiam panią z Mirukę.
A gdzie? Kwestia jest taka, że ja bardzo lubię fason tych takich trencho poncz, które znacie z naszych hauli z tamtego roku.
Tego roku. Mhm.
Miałyśmy takie w kratę, Kasia miała w takie wzory różowe i zobaczyłam ostatnio taką samą wersję, tylko w kolorze szarym. I za 89 zł otrzymujecie takie poncho, szal, najbardziej przydatna, najbardziej ciepła i fajna rzecz na jesień, bo to po prostu możecie tak fajnie, ja tu prezentację uskuteczniam, możecie zrobić z tego taki ciepły szalik, to jest takie ciepłe, przyjemne milusie.
Rób. Prezentuj.
Możecie to nosić jako zwykłe poncho. Ja już tutaj się zakręciłam nieźle, więc będziecie zobaczycie to na klipach. W ponczach na przykład w H&M-ie te rękawy macie zszyte, o tutaj złapane, więc nie ma możliwości tego użyć jako szalik. Tutaj możecie używać jako szalik, jako poncho. Super sprawa, piękny kolor i to jest mój must have i chyba nie będę kupować więcej szalików razem z tymi W kratę będą takim fajnym powitaniem jesieni. Dobrze, dalej.
Jesteśmy dalej w klimatach boho, w klimatach nie Coachelli, tylko bardziej może ogniem i mieczem.
Coachella.
I te sprawy.
Jezu, tak! Tak!
Ok, mam koszulę z Mango, kupiłam ją ostatnio, rozmiar mam S. Kosztowało około 149 zł, 139, coś w tym stylu. Mega mi się podoba tutaj, może zacznijmy od góry. Ona ma tutaj fajny dekolt, który możecie zawiązać sobie na sznureczki. I sami sobie decydujecie, jak mocno chcecie tutaj, możesz mi tu pomóc i wiązać, jak mocno chcecie mieć dekolt.
A, że jak chcecie bardzo mieć dekolt.
Jeżeli pracujecie na przykład, nie wiem, w urzędzie albo gdzieś taki na dzień, a na noc możecie sobie tak, wiecie, tutaj zrzucić na ramiona, sexy ramię, dekolt jest, pierś będzie pokazana.
Czy tak? Czy tak? Albo urzędnik tak, na dzień, a na noc.
Do tego długie rękawy, więc na jesień idealny.
Fajny materiał.
Tutaj ma taką właśnie, jak pokazałaś, taką pomponiki dwa, fajny materiał.
Ładne to jest, no. Pomponik.
Nie wiem, jakoś mi się...
Ładne, taka ładna, ładna bawełenka.
Ładna bawełna, fajna biała koszula, czy nawet będę miała na święta, na Wigilię, czy po prostu, nie wiem, do pracy, czy coś.
Czyli styl wołodyjowski z szabelką. No nie przypomina wam to?
Oczywiście. Kolejną moją rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest sweter z H&M-u, który również jest z najnowszego sezonu i również jest z frędzelkami. Szalejemy. Kupiłam, znaczy zamówiłam go na stronie, bo w sklepie stacjonarnie była XS, bo mam XS rozmiar, ale była zaciągnięta, więc stwierdziłam, że kurczę, no nie będę kupowała swetru, który już jest zaciągnięty, więc zamówiłam sobie przez stronę, skorzystałam z newslettera, zamówiłam sobie i tam jest zniżka 20%, o ile dobrze pamiętam, albo coś tutaj się pewnie jakieś, no coś w tym stylu.
Jasne. 25 chyba nawet. 25 Kasia chyba.
W każdym razie zapłaciłam za niego w ostatecznej wersji chyba 113 zł, także dobry deal. Sweter jest naprawdę bardzo fajny, jest ciepły, gruby, no i podoba mi się to, że jest bardzo też długi, czyli taki za kolana. Ja uwielbiam takie swetry, bo one, nie wiem, jakoś czuję się lepiej w takich swetrach niż na przykład takich króciutkich, albo w takich króciutkich, grubych, bo one też trochę mnie postarzają i tak czasami wyglądam jak taka pancia.
Ja też, zdecydowanie. Tak, tak. Masz rację. No. Nie jesteś
A te swetry są naprawdę bardzo fajne, zwykły t-shirt. Ja planuję go nosić do czarnych rurek, bo właśnie to fajnie wygląda. Czarne rurki, biały t-shirt, szary t-shirt, czarny t-shirt i ten sweter. No i bardzo mi się to podoba, że on jest jasny, bo jednak na zimę z reguły wszyscy się tak ubierają czarno, szaro, szaro-czarno.
szaro-czarno, tak, zdecydowanie.
A to jest taka fajna alternatywa. No i też mi dosyć tak, wiecie, przy twarzy mi dobrze w takich jasnych kolorach. I na zakończenie moich ubraniowych rzeczy mam szal. Szal jest ze Stradivariusa. Taką tutaj fajną krateczkę. Gdzieś tutaj ma taką krateczkę z jasny, mieszany kolor, tu ma też taki jasny.
Mhm. On taki jest mieszany, o tu ma jasną.
Kosztował 49 zł, jest akrylowy, no ale cóż. On jest z najnowszej kolekcji, w Stradivariusie znajdziecie różne fajne kombinacje. Ja wybrałam sobie ten szary, bo jest mega neutralny. W Stradivariusie naprawdę duży wybór, znajdziecie różnych fajnych Szaliku.
Z ubrań to tyle. U mnie chyba Kasia też już skończyłaś kwestie ubraniowe.
Tak, ubrania tak. Ja mam jeszcze tutaj.
Powiem troszkę o dodatkach i o butach, bo u mnie się tak trafiło, że mam akurat buciki. I w New Looku znalazłam czarne, klasyczne szpilki, takie troszeczkę zamszowe. Bardzo mi się podoba tutaj przód, bo jest ładny krój, jest taki dosyć ostry.
Ładny jest krój. Mhm.
I to są naprawdę jak na szpilki z sieciówki buty wygodne. Takie, gdzie zakładam je pierwszy raz i czuję, że jestem w stanie jakoś tam się przemęczyć w nich. Nie jest tak, że po prostu mam ochotę zdjąć je i wyrzucić przez okno, bo mi piłują stopy, palce, wszystko mnie boli wtedy, paznokcie, wszystko po prostu aż mnie coś się dzieje. Więc za 130 chyba 9 zł w New Looku znajdziecie bardzo ładne, klasyczne szpilki. Ta szpilka myślę, że to jest no, z 8, nie więcej, na pewno nie więcej centymetrów. Bardzo fajne buty, ja to kupiłam pod kątem wesela do sukienki, więc bardzo fajna sprawa.
Wesela.
New Look polecam, jeżeli ktoś szuka tanich, klasycznych szpilek, takich wiecie, awaryjnych w szafie, to czemu nie? Ostatnia rzecz u mnie, oprócz tych butów z New Looka, to też buty z Aldo, botki na jesień. Też taki zakup konkretniejszy, bo nie były te buty tanie, przyznaję, więc no, tak to wygląda. Botki czarne, w całości skórzane, w ten sposób wyglądają. Ja w takich butach jestem w stanie przechodzić całą jesień, zahaczając nawet o zimę. One się troszeczkę tutaj odkształcają, ale to jest skóra i skóra tak współpracuje z nogą, z chodem i pewne takie zagięcia się powoli tworzą.
Ale one to skóra, dlatego tak.
Chodziłam w nich, jak był taki troszeczkę zmiana pogody, nagle się zrobiło zimno, ale teraz już na razie jeszcze jest w miarę ciepło, więc one leżą w pudełku dlatego. Bardzo fajne, bardzo wygodne, pachną skórą, no wiecie, <laughs> stopą.
Stopą.
Są bardzo fajne, dla mnie to są buty, ja w nich mogę chodzić i chodzić. No nie wiem, no do ramoneski, do płaszcza, do swetra, do rurek czarnych, jakiś duży sweter.
Fajne są, klasyczne, zwykłe butki. Skórzane.
No super sprawa, to jest porządny zakup. Ja mam w szafie jeszcze dwie pary botków, jedne już wyrzuciłam, bo są strasznie
Niszczone.
zniszczone. Mam jeszcze dwie pary, w których tak chodzę nie do końca, bo to też był Stradivarius z jakiejś promocji i tak nie, bo wiecie, to są buty, po które będę sięgać, jak będę chciała wyglądać fajnie i założę i będę czuć się pewnie, fajnie, że mam dobre buty. Mam nadzieję, że się nie rozwalą za szybko, mam nadzieję, że będą trwałe. Kupiłam sobie taką tłustą pastę, żeby je natłuszczać. Pani tak mi poradziła, również obcas, no całość buta. Więc mam nadzieję, że posłużą mi nie tylko ten sezon, ale i następny, i następny. No, bardzo mi się podobają, zobaczcie. Ładny, klasyczny model takich bikerów, takich motocyklowych butów.
Bardzo ładne.
Super sprawa. Dobra, no i z tych wszystkich rzeczy kilku w zasadzie zrobił się ogromny pewnie haul 20-minutowy, no ale takie filmy wy lubicie. Mam nadzieję, że coś wpadnie Wam oko, co sobie możecie zakupić. No i co, widzimy się kiedy?
Zainspirować się, widzimy się.
Kiedy będzie haul? Haul jest raczej raz na miesiąc lub raz na 2 miesiące, z reguły.
Tak, więc za 2 miesiące myślę, że coś bardziej bliżej grudnia.
Więc
Cześć!